Jeśli pracowałeś w Danii w latach dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego drugiego, to to, co zaraz Ci powiem, może Ci przynieść od kilku do nawet kilkunastu tysięcy koron ekstra zwrotu podatku. I jest to prawda, a wszystko dzięki korekcie podatkowej. Jakie warunki musisz spełnić? Są dwa podstawowe. Po pierwsze, byłeś zatrudniony w Danii do dziesięciu miesięcy, czyli nie przez cały rok, na przykład pracując sezonowo. I dwa, w Polsce miałeś albo dochody małe, albo nie miałeś ich w ogóle. No i oczywiście praca w Danii musiała być w pełni legalna. Skarbówka w Danii rozlicza podatek automatycznie i nie uwzględnia sama z siebie pewnych ulg, więc ty nawet możesz nie wiedzieć, że nie uwzględniła tych ulg i straciłeś dużo, albo nawet bardzo dużo pieniędzy. Zgłoś się do nas, wypełnij formularz na stronie. Oczywiście, że nic cię to nie kosztuje. I tak jak wspominałem na początku, rozliczamy lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego drugiego. I najważniejsze, rozliczamy podatki od piętnastu lat. Także umiemy to robić. Zapraszam. Szacuneczek.